Hej, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj kilka słów na temat odchudzania. Chciałem powiedzieć o wielkiej rewolucji w moim życiu. Każdy widzi mnie i widzi, że ja jestem człowiek, który dąży do doskonałości, jak to niektórzy mówią, do doskonałości, czyli do kuli. Tak? Kula jest kształtem doskonałym, nie ma w niej żadnych wad, jest idealnie okrągła. I teraz niektórzy mówią, że ci wszyscy puszyści to są ci, którzy dążą do kształtów idealnych. No, efekt tego jest taki, że troszeczkę tutaj przybiera się, przybiera i brzuszek też taki jest, jaki jest. No i w ogóle. I w końcu wiem doskonale, jak to się skończy, tak? Tutaj popatrzcie. Tak, widzicie? No. Tak, dokładnie. No i co mam zrobić? Trzeba się brać za siebie, bo się okazuje, że to wcale nie jest tak mało. Tak, ponad 120 kg i efekt jest taki, że człowiek, który tyle waży, zaczyna mieć problemy z wieloma, wieloma takimi zwykłymi, codziennymi czynnościami. No choćby z zawiązaniem butów, no proste. No. Używa się butów wsuwanych, a nie wiązanych z prostego względu, ponieważ schylić się, żeby zawiązać but, to czasami to jest wyzwanie. Nie powiem, że nie. No i postanowiłem sobie, że nie będzie tak. Niemożliwe jest, żebym był taki, jaki jestem. Wielka rewolucja w moim życiu. Postanowiłem się odchudzić. No ale problem jest teraz taki, że odchudzanie wcale nie jest takie proste i takie łatwe, kiedy się za nie bierze. To wszystko pięknie wygląda w telewizji, wszystko pięknie wygląda w różnego rodzaju specjalistycznych programach. To cudownie wygląda na papierze, w książkach i w folderach reklamowych, gdzie przychodzi grubas, który ma 180 kilogramów wagi, a po chwili na folderze jest before i tam jest 180 kg, after 75, idealna, wysportowana sylwetka, idealne mięśnie, zero brzuszka. Nie wierzcie w to. Nie wierzcie w to, bo to jest nieprawda, to jest kłamstwo. To jest zwyczajne naciąganie, to jest zwyczajne kłamstwo.
Człowiek, który waży dużo, wcale nie jest w stanie tak szybko zejść do poziomu takiego człowieka wysportowanego. Są jeszcze efekty uboczne, o których żadne, absolutnie żadne te foldery i te reklamówki nie mówią. Efektem ubocznym są bóle, na przykład pleców, tak jak jest u mnie, ponieważ ja już się od 3 tygodni odchudzam i ćwiczę i tak dalej, i te bóle pleców, gdzie zmienia się sylwetka ciała, to one się pojawiły i rozmawiałem już z takim nawet jednym lekarzem, z takim moim kolegą i on mówi, to jest normalne, normalne, ponieważ brzuch ci spadł, ponieważ rozkład ciężaru w ciele się zmienił i teraz to jest normalne, że te plecy bolą, bo są inaczej obciążone. Mięśnie i układ kostny są przyzwyczajone do czegoś innego, a co innego się wydarzyło i co innego jest teraz. Więc bóle pleców na przykład w moim wypadku. Po drugie, skóra, która jest naciągnięta, rozciągnięta, która musiała pomieścić ten cały tłuszczyk i to cudowne sadełko kochane, to ta skóra, no tak, sadełko znika, tłuszczyk znika, on się wchłania, a skóra nie. Skóra wcale się nie wchłania, skóra wcale się nie wciąga, ona po prostu zaczyna wisieć jak na worku. I tu jest problem przy odchudzaniu, który no niestety trzeba załatwić prawdopodobnie chirurgicznie, co w Polsce znowu jest bardzo drogie i pewnie takie pocięcie i obcięcie tego, co jest niepotrzebne, pewnie kosztuje kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt tysięcy i nie każdego na to stać. Więc odchudzanie wcale nie jest takie cudowne, jakby się wydawać mogło. Co nie znaczy wcale, że nie odchudzać się. Nie, nie. Ja postanowiłem się odchudzić i postanowiłem dojść do swojej prawidłowej wagi. Jeśli byśmy policzyli mój wzrost, 1,78 m, 1,79 m, taki mniej więcej mam wzrost, do wagi 120, no właśnie, to okazuje się, że no mam ten któryś tam trzeci chyba stopień otyłości. No nie jest to jeszcze otyłość kliniczna, nie, nie, no kliniczna to ona może nie jest, ale na pewno jest poważna i wcale nie przeczę, że tak nie jest. No więc co zrobić, żeby się odchudzić? Ludzie mówią tak. Po pierwsze, przestań żreć, zacznij jeść. No, to jest etap za mną. Ja nigdy aż tak bardzo dużo nie jadłem. Natomiast no, mam taką tendencję, że mi się ten tłuszczyk odkłada.
Ale ograniczyłem, tak, jasne. Oczywiście. Nie stosuję tak zwanej diety wodnej. Tak, wyczytałem, jest coś takiego jak dieta wodna. Nie stosujcie tego, bo to jest normalnie coś, co człowieka zabije. To jest dieta taka, jednego dnia jesz jakąś sałatkę, marcheweczkę i tak dalej, takie różne rzeczy. Drugiego dnia pijesz tylko wodę i nic nie jesz. Trzeciego dnia jesz jakiś tam kalafiorek, brokułki, marcheweczkę i takie coś tam jeszcze. Czwartego dnia pijesz tylko wodę i nic więcej. Piątego dnia jesz tam coś tam jeszcze tego, a szóstego dnia pijesz tylko wodę i tak dalej. I potem jest siódmy dzień, kiedy możesz sobie troszeczkę więcej zjeść i potem znowu sałatka i coś, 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 woda. Marcheweczka, kalafiorek i tak dalej, woda. To jest dieta, która moim zdaniem, nie wiem, ja nie jestem specjalistą od diety, ale moim zdaniem ta dieta prowadzi wprost do grobu. Dlatego, że organizm mimo wszystko potrzebuje z czegoś tworzyć energię. I w momencie, kiedy zabierze się mu to wszystko i tak bardzo radykalnie, to efektem będzie, ja nie wiem, jakieś załamanie, jakaś katastrofa ustrojowa i moim zdaniem to 2-3 tygodnie stosowania takiej diety i ojom. Nie myślę, żeby to się inaczej skończyło. No, kto chce próbować, niech próbuje, ja nie radzę. Natomiast są też inne diety, które no będziemy różnych rzeczy próbować. Będziemy próbować różnych rzeczy. Dobra, to by było, jeżeli chodzi o diety. Już zacząłem jakby troszkę ograniczać wszystko, co jem. Patrzę dokładnie na to, co jem. Odstawiłem ziemniaki w ogóle wszystkie. Staram się używać mało chleba, tam jakąś jedną kromkę w ciągu dnia, powiedzmy. No dwie ewentualnie i to na śniadanie. Ktoś mi powiedział, że nie można ograniczyć za bardzo jedzenia, w tym sensie, że na przykład bardzo rzadko. Jakiś człowiek uczy, że dobra dieta to jest wtedy, kiedy jemy 5 razy dziennie. No taki paradoks, bo 5 razy dziennie. Niby jemy więcej, ale dużo mniej, jakby łącznie, w mniejszych ilościach. Nie powodujemy, żebyśmy byli głodni, natomiast no, jemy 5 razy dziennie. Spróbuję robić w ten sposób, żeby jeść te 5 razy dziennie. No, zobaczymy, czy to wyjdzie i jak to wyjdzie. W każdym razie będę tak próbował się zmieniać. Dalej. Są tacy mądrzy ludzie, którzy mówią, zacznij biegać. Bieg pochłania masę kalorii. Jak będziesz biegał, to będziesz mógł szybko schudnąć. No więc się zapytałem mojego kolegi lekarza. Mówię, słuchaj, mam zacząć biegać? Tak się popatrzył na mnie, mówi, Stało ci się coś w głowę? Tak łagodnie, bo on powiedział inaczej. Ja mówię, no jak? No przecież wszyscy mi mówią, zacznij biegać. A on mówi, chłopie, ważysz tyle, że jeżeli teraz zaczniesz biegać, to za kilka tygodni będziesz leżał nieruchomo w łóżku. Zniszczysz sobie stawy. Mówi, do tego, żeby biegać, to ty się musisz przygotować. To musisz wyćwiczyć, przygotować stawy, schudnąć odrobinę, zbudować trochę kondycji i wtedy dopiero możesz zacząć biegać. A myślę sobie, rzeczywiście to co, bieg nie jest taki cudowny, jak to niektórzy mówią? No to jak? Zacznij biegać, czy nie zacznij biegać? Tak, ale najpierw się do tego przygotuj. Najpierw zrzuć trochę wagi, żeby nie zniszczyć sobie stawów. Przy bieganiu, wbrew pozorom, wszystkie stawy są bardzo obciążone. I jeśli nie będziesz do tego przygotowany, to bardzo szybko nabawisz się kontuzji. No właśnie. Więc to jest takie błędne koło. Nie można żadnej wielkiej aktywności fizycznej, bo nie jesteś w stanie podołać temu fizycznie. I to nie chodzi tylko o to, że nie masz sił, czy jest twój organizm zastały, tylko chodzi o kontuzję, której można się nabawić. Więc co zrobić? W jaki sposób przygotować się do tego i w jaki sposób schudnąć? Ja już od 3 tygodni walczę ze swoją nadwagą i popatrzcie, udało się tyle. No nie jest to mało, prawda? Nikt mi nie powie, że to jest jakoś tak mikroskopijnie. No troszkę, troszkę zrzuciłem. Jeśli porównamy sobie to poprzednie z tym teraźniejszym, no to jest całkiem nieźle moim zdaniem. No i moi drodzy, jak to zrobić? Jak ja to zrobiłem i co ja zamierzam dalej? Po pierwsze, spacery, chodzenie, no i taki dość szybki marsz, ale nie bieganie. Rower. Siadłem na rowerek stacjonarny. To było piękne. Ja pamiętam, jak pierwszy raz po wielu, wielu latach siadłem, to nie teraz, troszkę wcześniej, siadłem na rowerek stacjonarny i mówię, popedałuję sobie troszkę, żeby zbudować kondycję. Tak. Zbudowałem kondycję. Pedałowałem chyba niecałe 3 minuty, tak? Niecałe 3 minuty. Po czym myślałem, że spadnę z tego rowerka.
Dokładnie, tutaj gwiazdki, ciemno przed oczami, mroczki, tego rzeczy. Odpłynęło wszystko tutaj, ciarki po twarzy. No tak to wygląda, kiedy człowiek jest nieprzygotowany do wysiłku fizycznego. Ale powiedziałem sobie nie, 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 nie. Tak to nie będzie, tak nie będziemy żyli, będziemy pracowali. Więc 3 minuty za pierwszym razem, chwila odpoczynku, to w sensie nawet nie było tego samego dnia, tylko następnego dnia. 4 minutki. I powiem Wam, że te 4 minutki to już były takie, no, spokojniejsze. Potem 5 minutek. Jak już zrobiłem 5 minutek, no to dlaczego nie zrobić 10? I tak dalej, i tak dalej. I to powodowało, że moja kondycja troszeczkę tak zaczęła wzrastać. Moim problemem jest to, że ja tak generalnie to muszę Wam powiedzieć, że trochę się wstydzę tej mojej otyłości i nie jestem szczęśliwy, kiedy ktoś na mnie patrzy na takiego, jakim jestem, no, grubego i staram się tego nie okazywać. Tym bardziej na przykład pójść gdzieś, nie wiem, na jakąś siłownię, na jakiś fitness albo coś takiego. No co ja tam będę robił? Inni będą ćwiczyć, inni będą pracować, a ja będę stał z boku i będę patrzył, oj, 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 taki biedny jestem, bo nie jestem w stanie. No bo to tak jest. To nie jest tak, że nagle pójdziesz na fitness i wszyscy skaczą, a ty będziesz skakał z nimi i się uda. To się nie uda, to się bardzo rzadko udaje. Moje doświadczenie z tym fitnessem jest takie, że ściągnąłem sobie z internetu po prostu programy takie nagrywane. No tak jak ja nagrywam, ktoś tam nagrywał, jak ćwiczyć. No ja będę nagrywał, będę pokazywał, co robię i jak robię i tak dalej, ale no ściągnąłem sobie takie rzeczy i zacząłem skakać. <laughs> Okazało się, że no nie, nie, nie. Ani tempa nie mogę utrzymać, ani ilości powtórzeń nie mogę zrobić, ani nic. No zaraz zadyszka, pot i tak dalej. No takie są początki. Ale to nie oznacza, żeby się poddać. To nie oznacza, żeby się poddać, bo poddam się dopiero wtedy, kiedy umrę. Postanowiłem, że do połowy czerwca będę miał 105 kilogramów.
105. Czyli teoretycznie przez ten czas <clears throat> schudnę jakieś 17 kg. Czy to dużo, czy mało, to nie podlega dyskusji. To moje założenie, każdy może sobie uznać. Ja chcę schudnąć, a nie zakatować siebie. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, chcę to zrobić w taki jakiś sposób bardzo komfortowy dla mnie. Nie mam ochoty zamęczać się na śmierć, bo wiem, że to jeżeli się zacznę zamęczać, jeżeli zacznie to być dla mnie trudne i jeżeli to zacznie być dla mnie takie bolesno, przykre, to ja to rzucę, to tego nie będę robił. To musi być frajda, to musi być, jasne, że ciężka praca, ale to musi być coś, co może nieprzyjemne, może złe słowo, ale coś, co sprawia radość, coś, co sprawia satysfakcję. I wtedy jest szansa, że ja to zrobię, tak? Że ja wytrzymam i będę mógł dalej pracować nad sobą i się zmieniać. Więc założenie jest takie, że do wakacji, do końca wakacji, do końca sierpnia chciałbym zejść do dwucyfrowego wyniku. Czyli jeżeli będzie 99, to będę zadowolony. Jeżeli będę miał 99 kg na koniec wakacji, na koniec sierpnia, to będę szczęśliwy wtedy. Bo te 99 to będzie cyferka, której nie miałem już ho, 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 nie wiem od jakiego czasu. Ale mam nadzieję, że mi się to uda. A przy okazji chcę popracować też nad wyglądem i sylwetką, żeby to było jakieś takie sensowne i żeby ten mój brzuszek nie obwisł jak stary worek po kartoflach zużyty i pomięty, ale żeby jako tako mógł wyglądać, żebym też nie doprowadził do tego, że teraz schudnę i nigdzie się nie pójdę na basen, nie rozbiorę i tak dalej, bo będę miał płachtę z przodu taką, gdzie był brzuch, a jakiś tam worek wiszącej skóry. No więc zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że na bieżąco będziemy sobie tutaj rozmawiać i pokazywać. Chciałbym doprowadzić do tego, że będę normalnym, powiedzmy tak, w miarę normalnie zbudowanym mężczyzną. Ostatnio byłem na siłowni kilka dni temu. No i oczywiście popracowałem sobie na tej siłowni pod kierunkiem trenera. Taki młody człowiek, który tam w tej siłowni był. Pozdrawiam go bardzo serdecznie, bo pomógł mi niesamowicie.
Mnie się ciągle wydawało, że wszyscy będą patrzeć na mnie na siłowni, że to będzie taki okaz, jakiś taki jak w zoo, że jest taka ciekawostka, bo przyszło coś takiego na siłownię. Okazało się, że nie było tak źle. No dobra, na siłowni były 4 osoby, tak, łącznie ze mną. Ale nie było tak źle. Najpierw była bieżnia, gdzie musiałem się troszkę rozgrzać, czyli taki dość szybki spacer, potem taki trucht przez 2 minuty. Potem był orbitrek, czyli rączki i nóżki pracujące razem, a potem te wszystkie urządzenia siłowe, czyli te mięśnie, no właśnie, ja jeszcze nie wiem, jak to nawet nazywać, tam pleców czy czegoś tam, potem tutaj jakieś tam podciąganie, obciąganie w dół tego na atlasie, potem ćwiczenia na brzuch, potem no różne bardzo te ćwiczenia. Ale efekt jest jaki? Efekt stał się taki, że na drugi dzień jeszcze ręce mnie nie bolały, ale na trzeci to ja nie mogłem ręki do góry podnieść. Nie było szans. Wszystkie mięśnie, które tam na siłowni popracowały, tutaj, no bolały tak, jakby kto wziął młotka i młotkiem tłukł, takie schabowe z moich mięśni. Taki był efekt. I dopiero później, kiedy znowu zacząłem jakoś tam ćwiczyć te mięśnie, to udało mi się je rozćwiczyć, że nie bolały. No ale do dzisiaj czuję mięśnie, chociaż już 2 razy czy 3 razy, 2 razy, 3 razy byłem na sprzęcie i już 3 razy próbowałem coś robić. No nie są to ćwiczenia, które mógłbym, że tak powiem, zrobić sobie w domu sam. Ale znowu, jeżeli chodzi o siłownię, no to nie jest aż tak droga rzecz, żeby nie móc sobie na to pozwolić, przynajmniej raz tam na jakiś czas. Mnie chodziło o to przede wszystkim, aby ktoś mi pokazał, jak ćwiczyć. Bo to wszystko jest fajnie, tak? My wszystko wiemy. My znamy tam jedno, dwa ćwiczenia, ale jak to zrobić dokładnie, ile serii, ile powtórzeń, ile ćwiczeń, to wszystko się okazuje, że są ważne rzeczy, o których my nie mamy pojęcia. Ja nie miałem pojęcia o tym.
I teraz już mniej więcej wiem, co mam robić. Do tego te programy telewizyjne, które pokazują też, jak ćwiczyć, można sobie zapodać pendrive'a na przykład do telewizora. Dzisiaj te telewizory są rzeczywiście bardzo takie fajne i można z tego pendrive'a sobie oglądać i jednocześnie ćwiczyć. To są, myślę, że fajne rzeczy, które trzeba kontynuować i które trzeba wykorzystywać, no bo ta technologia dzisiaj, ona ma nam służyć, a nie tylko temu, żeby usiąść z puszką piwa i chipsami przed telewizorem i patrzeć się, lampić to, co tam jest. Niech ten telewizor też będzie wykorzystany w jakimś celu, który pomoże mi utrzymać zdrowie i tak dalej. No i tak sobie pomyślałem, że będę dalej ćwiczył i będę kręcił właśnie takiego wideobloga po to, żeby zobaczyć. Może za pół roku spojrzę na to i powiem, kurczę, facet, porażka totalna, a może za pół roku spojrzę i powiem, udało się, bo to pierwsza rzecz. Tylko że myślę, ważne jest to, żebyście komentowali to też. Ja zaczynam robić coś zupełnie sam. Nie mam żadnego osobistego trenera, nie mam żadnego dietetyka, nie idę do dietetyka, absolutnie. Raz byłem, opowiem Wam o tym i myślę, że nie jest to mi potrzebne. Spróbuję po prostu sam poradzić sobie z problemem. Wiem, że takich ludzi jak mnie jest, takich ludzi jak ja jest sporo. No właśnie, i teraz problem polega na tym, że wielu ludzi nie stać na to, żeby pójść do dietetyka, bo to jednak są kolosalne pieniądze w domowym budżecie. Wielu ludzi nie ma miejsca, gdzie mogliby zrobić sobie siłownię własną, prywatną. Wielu ludzi nie ma miejsca, że tak powiem, żeby ćwiczyć. Ja też nie mam. Nie mam miejsca w domu, gdzie mógłbym ćwiczyć. I teraz na przykład jak ustawiłem kamerę na statywie i nagrywam siebie, to musiałem odsunąć stół, który stał w miejscu kamery, aby móc siebie nagrywać. No nie ma tutaj zbyt wielkiej rewelacji i miejsca absolutnie nie ma tyle, żeby móc jakoś swobodnie działać. Co nie znaczy, że nie można. Mój dziadek świętej pamięci zawsze powtarzał, jeżeli mówisz, że nie można, że się nie uda, że będziesz próbował, to nawet nie próbuj, bo się nie uda.
Chcieć to móc. I on mówił zawsze, chcieć to móc. Jeśli chcesz, to znajdziesz sposób, żeby to zrobić. No więc ja chcę. Chcę schudnąć, chcę doprowadzić siebie do końca sierpnia do 90, powiedzmy 9 kg, żeby to nie przekroczyć setki i chcę to zrobić w sposób taki, żeby nie wydać pieniędzy i nie musieć, że tak powiem, no, za bardzo cierpieć, tak? Ja nie jestem masochistą, nie lubię cierpienia, więc nie mam ochoty cierpieć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bardzo proszę Was, jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli macie jakieś uwagi, no to tak, komentujcie. Piszcie tam, komentujcie. Jak oglądacie to i się podoba, no to łapka w górę, bo to jest bardzo ważne. Jeśli uważacie, że to, co robię, może się komuś przydać, jakiemuś człowiekowi zupełnie normalnemu, który ma problem z nadwagą, to wysyłajcie, polecajcie to, polecajcie. Dlaczego by nie? Niech sobie każdy ogląda. Jeżeli macie zamiar, że tak powiem, wyśmiewać, no to powstrzymajcie się trochę i z tym wyśmiewaniem i zobaczymy na efekt. Jeśli powiedzmy na koniec sierpnia nie będę miał tych 99 kg, to możecie się śmiać do woli. Nie skasuję ani jednego komentarza, który będzie się ze mnie śmiał. Natomiast jeżeli będę miał te 99 kg, no to wtedy zobaczymy. To wtedy będziemy dyskutować. Mam nadzieję, że co najmniej 2-3 razy w tygodniu będę takiego vloga o tym odchudzaniu kręcił i zobaczymy, może się uda. A chciałem Wam jeszcze pokazać na koniec jedną rzecz. Ta koszulka to tak dla palaczy, prawda? To taka koszulka dla palaczy. Tak kończą palacze. No, kiedyś też paliłem, ale teraz już od lat nie palę i uważam, że niepalenie jest świetne. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam. Komentujcie, łapka w górę, subskrybujcie. Do zobaczenia.